W dzisiejszym filmie zobaczycie nowości, akcesoria, dekoracje i ubrania, jakie kupić można w sklepie Pepco. Zobaczycie też kilka nowych rzeczy z nowej kolekcji, dlatego warto obejrzeć film do końca. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Witam na przeglądzie w sklepie Pepco, gdzie pojawiło się kilka nowości, które zobaczycie w tym nagraniu. Pośród nich jest m.in. ta wzorzysta poduszka w dekoracyjne wzory. Tak wygląda z jednej, tak natomiast z drugiej strony. Poduszka za 30 zł ma wymiary 45 i 45 cm. Poszewki na poduszce nie da się zdjąć. I jeszcze jedna wśród poduszek, nowość w kształcie awokado. Ta poduszka, jak może się domyślacie, jest z kolekcji piknikowej. Awokado jest charakterystycznym owocem w tej kolekcji. Dekoracyjna poduszka takiego rodzaju kosztuje 20 zł. Ma wymiary 35 i 40 cm. Wśród nowych poduszek jest też taka dekoracyjna, prostokątna poduszka. Za 40 zł ma wymiary 35 i 50 cm. Poszewka tej poduszki zapinana jest na zamek. Jeśli mowa już o poszewkach, w sklepie Pepco pojawiły się nowe, dekoracyjne poszewki na poduszki, m.in. taka jak ta. Kosztuje 12 zł, ma standardowe wymiary 45 i 45 cm. Zapinana jest na zamek. Wzorzysta jest z jednej strony, z drugiej ma jednolity kolor. Tak właśnie prezentuje się jedna z nowych dekoracyjnych poszewek. Tak wygląda druga. Ma inny wzór niż poprzednia, ale te same wymiary 45 i 45 cm. Zapinana jest na zamek, wzorzysta jest z jednej strony, z drugiej ma jednolity kolor. Cena takiej poszewki na poduszkę to 12 zł. W sklepie Pepco kupić możemy także taki dekoracyjny koc.
Ten koc we wzory, a są to różnego rodzaju liście, kosztuje 35 zł. Wymiary koca to 150 i 200 cm. Wykonany jest w 100% z poliestru. Informacje te podane są na metce. Koc zawiązany dekoracyjną wstążką w sam raz nadaje się na prezent. Na półkach tego sklepu znajdziemy także podróżny lub na przykład piknikowy zestaw sztućców. W zestawie znajduje się łyżka, widelec oraz nóż. Komplet kosztuje 10 zł. Wśród akcesoriów podróżnych znajdziemy taki na przykład podręczny zestaw. Ten przydatny nie tylko w podróży komplet akcesoriów kosztuje 5 zł. Wśród tego rodzaju akcesoriów są także różnokolorowe wiatraki. Ten podręczny, niewielki wiatraczek działa na baterię i kosztuje 12 zł. W tym sklepie Pepco dostępny był w widocznych teraz kolorach. A to plażowy zestaw kieliszków do napojów za 15 zł. W zestawie są dwa różnokolorowe kieliszki z tworzywa sztucznego. Nóżki kieliszka zrobione są tak, że można z łatwością umocować je w piasku. Zobaczmy teraz na pozostałe rzeczy i akcesoria dostępne w sklepie Pepco. Wśród nich jest zestaw zawierający 6 par różnych kolczyków. Cena kompletu to 5 zł. Zestaw zawierający dwie pary widocznych teraz kolczyków kosztuje 8 zł. A oto następne nowe akcesoria i dodatki. Na przykład taki komplet 5 bransoletek. Cena kompletu to 10 zł. Poza tym kupić możemy także rozkładaną szczotkę do włosów z lusterkiem. Cena szczotki z lusterkiem to również 10 zł. 3 zł to cena zestawu zawierającego 6 gumek do włosów. Co jeszcze kupić możemy w sklepie Pepco? Następną nowością są takie wiosenne i letnie damskie ubrania. 20 zł kosztuje bawełniana damska koszulka bez rękawów. Dostępna w rozmiarach od S do 2XL kosztuje 20 zł. Tyle samo kosztuje bawełniana damska koszulka w paski widoczna po prawej stronie. Dostępna w rozmiarach od S do 3XL. Na lato znajdziemy także taką sukienkę z krótkim rękawem, wzorzystą w kolorach granatowym i białym. Długa sukienka kosztuje 30 zł, dostępna jest w mniejszych i większych rozmiarach.
Tak wygląda w całości, sukienka jest w 100% bawełniana. Te damskie krótkie spodenki z przodu wyglądają jak spódniczka. Spodenki są wiązane i zapinane w pasie. Cena spodenek to 40 zł. Także dostępne są w mniejszych i większych rozmiarach. Tak wyglądają z tyłu. Następną nowością na lato są takie damskie klapki. Obuwie letnie dostępne jest w rozmiarach od 36 do 41. Cena klapek dostępnych w jednym kolorze to 25 zł. Przyjrzyjmy się teraz damskiej koszulce w kolorze zielonym z wzorzystymi rękawami. Dostępna w rozmiarach od S do 2XL kosztuje 25 zł. Wzory widoczne na rękawach są słabo widoczne, dlatego pokażę je trochę bliżej. Tak wygląda ta koszulka z tyłu. W niektórych sklepach Pepco nadal znaleźć możemy jeszcze klapki z kolekcji SUGARFREE. Klapki dostępne w rozmiarach od 36 do 41 kosztują 35 zł. Na półkach tego sklepu zawsze znaleźć można przecenione produkty. Torebka, którą widzicie teraz, ma nową, niższą cenę. Wcześniej kosztowała 40, teraz kosztuje 20 zł. Torebka zapinana jest na zatrzask, w środku ma małą kieszonkę zapinaną na zamek. A oto również damska torebka z nowej serii. Ta postać w sklepie Pepco pojawia się także na ubraniach i akcesoriach dla dorosłych. Torebkę nosić możemy w ręce lub na ramieniu. Wewnątrz ma dodatkowy, dłuższy pasek, który przypiąć możemy po bokach. Torebka kosztuje 45 zł i dostępna jest w jednym rozmiarze. Zapinana jest na zamek, w środku ma jedną, mniejszą kieszonkę. I jeszcze jedna wśród nowości, damskie klapki. Wzorem i kolorem dopasować można je do wielu ubrań z nowych kolekcji w sklepie Pepco. Wzorzyste japonki w odcieniach koloru niebieskiego dostępne w rozmiarach od 36 do 41 kupić możemy za 15 zł.
Wiosenny zestaw zawierający świecę zapachową i odświeżacz powietrza w sprayu kosztuje 30 zł. Odświeżacz i świeca mają zapach kwiatowy. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.